Pierwszą niedzielę po wyborze prezydenta przedstawiciele całego społeczeństwa polskiego przybyli z gratulacjami do Belwederu. Oto kilka fragmentów składania życzeń nowo obranemu prezydentowi. Delegacje poszczególnych partii politycznych, przedstawiciele instytucji finansowych, delegaci milicji obywatelskiej i bezpieczeństwa. Liga Morska wręczyła prezydentowi symboliczny upominek. Wzruszające były życzenia górników polskich i ich dar, wiązanka pięknych kwiatów. Wraz z delegacją włościańską składali życzenia przedstawicielki Ligi Kobiet z Łowicza. Szczególnie licznie reprezentowany był świat nauki, kultury i sztuki. Przedstawiciele wyższych uczelni z rektorem Uniwersytetu Warszawskiego profesorem Pieńkowskim na czele. Naród ożywiony duchem jedności to gwarancja pokoju wewnętrznego i potęgi na zewnątrz. Zgodnie z umową polsko-radziecką port w Szczecinie przekazany został w całości polskiej administracji morskiej. Przedstawiciele władz radzieckich i Polskiego Urzędu Morskiego z kapitanem Godeckim na czele w czasie komisyjnego przejmowania basenu węglowego. Potrzeby transportowe Związku Radzieckiego na terenie Szczecina załatwiane będą przez polskie przedstawicielstwo na zasadach układu handlowego. Pomimo nieustannej pracy lodolamaczy, silne mrozy sparaliżowały na razie ruch w porcie. Z nastaniem cieplejszych dni port szczeciński podejmie znów w całej pełni doniosłe zadanie eksportu naszych towarów, a przede wszystkim węgla. W Warszawie przy ulicy Hożej mieści się punkt opiekuńczy dla najuboższych dzieci Śródmieścia. Codziennie o godzinie dziewiątej zbiera się tu liczna gromadka sierot i półsierot. Problem dzieci bez dzieciństwa jest jedną z typowych tragedii Warszawy. Ta dziesięcioletnia dziewczynka nazywa się Danusia Piekarzówna. W powstaniu straciła matkę. Codziennie do godziny drugiej Danusia przebywa w punkcie opiekuńczym. Potem wstępuje do przedszkola po swojego małego braciszka Janusza. W zrujnowanym domu przy ulicy Wspólnej numer siedem ocalalo pomieszczenie dawnej kuchni restauracyjnej.
Tu na wygasłym palenisku mieszka student Politechniki. Resztę izby zajmuje rodzina piekarzów. Ojciec Danusi jest dozorcą nocnym. Śpi teraz po ciężkiej pracy. Mala Danusia zabiera się do roboty. Trzeba uprzątnąć izbę i przygotować obiad dla ojca. Obiad gotów. Rodzina zabiera się do jedzenia. Za chwilę, kiedy ojciec uda się na służbę, Danusia pozmywa naczynia, rozbierze braciszka i sama uda się na spoczynek. Oto jeden dzień z życia warszawskiego dziecka. Zakład leczniczy dla dzieci polskich w Otwocku jest ogniwem szeroko zakrojonej szwedzkiej akcji pomocy dla Polski. Szwedzkie miasteczko szpitalne złożone z trzydziestu czterech budynków prowadzone jest przez fachowy personel polski i szwedzki. Chore dzieci ubogich rodziców znajdują tu prawdziwą opiekę i idealne warunki zdrowotne wśród sosnowych lasów. Każdego pacjenta czeka na wstępie kąpiel i czysta bielizna. Mala Iwonka Siekierska źle się czuje w nowym otoczeniu. Widać to po jej minie. Ale koleżanka z sąsiedztwa, aby ją rozweselić, gotowa jest wyrzec się pięknej lalki. Pośród przyjaciół i zabawy dzieci szybko odzyskują utracone zdrowie. Codzienną opiekę lekarską sprawuje naczelny lekarz Szwed, doktor Walkwist oraz Polak doktor Wartanowicz w asyście polskich i szwedzkich pielęgniarek. Oddział rozpoznawczy i laboratorium lecznicy wyposażone są w najnowsze zdobycze techniki. Smutna Iwonka nabiera zwolna humoru i apetytu.
Szwedzka pomoc dla Polski, działająca już od dwóch lat, jest pięknym przykładem solidarnej współpracy między narodami. Na cmentarzu wojskowym w Warszawie pochowano uroczyście pięćdziesięciu powstańców poległych na Starówce oraz siedmiu brytyjskich lotników, którzy zginęli w czasie lotów nad Warszawą. W uroczystościach pogrzebowych wzięli udział przedstawiciele Wojska Polskiego i ambasady brytyjskiej oraz rodziny poległych. Pułkownik Stompor dokonał dekoracji trumien medalem za Warszawę. Złączeni ongiś wspólną walką o wolność, spoczęli teraz obok siebie ramię przy ramieniu lotnicy Unii Południowoafrykańskiej i bohaterowie Starówki. Cześć ich pamięci. W Jeleniej Górze uruchomiona została państwowa fabryka włókien sztucznych. Półtoraroczne wysiłki polskich konstruktorów i chemików doprowadziły do uruchomienia próbnej instalacji dla produkcji przędzy stylenowej, z której wyrabia się również perlony. Drogą skomplikowanych przemian chemicznych z węgla, powietrza i wody powstaje włókno syntetyczne, z którego wyrabia się nie tylko pończochy, ale i tkaniny spadochronowe, a nawet imitacje srebrnych lisów. Cyfra przyszłej produkcji ustalona została na siedemdziesiąt pięć kilogramów przędzy dziennie, a jedna para pończoch stylenowych waży zaledwie pół deka. Nasze elegantki mogą więc patrzeć spokojnie w przyszłość. Przy udziale przeszło sześciu tysięcy górników i ich rodzin odbył się w Dąbrowie występ orkiestry górniczej. Muzycy koncertowali w wielkiej hali maszyn na kopalni Generał Zawadzki. W braku miejsca część publiczności umieściła się na maszynach i turbinach. Udana impreza muzyków śląskich powinna znaleźć naśladowców w całej Polsce. Organizowanie imprez artystycznych wprost w warsztatach pracy jest inicjatywą godną poparcia. Zdobywanie rekordów w powietrzu było przeważnie monopolem mężczyzn. Pilotka radziecka Walentyna Stojanowskaja jest pierwszą kobietą, która przebyła w ciągu siedemnastoletniej pracy milion kilometrów w powietrzu. Podczas wojny przewoziła ona ważne ładunki na odlegle fronty walk. Przedstawiciele Ministerstwa Lotnictwa, przyjaciele i koledzy złożyli jubilatce serdeczne życzenia na lotnisku moskiewskim.